Ten pancerny survivalowy smartfon jest niemal niezniszczalny, ma wymienną baterię i zastąpi Ci nawigację na motocykl. Moje słowa nie są na wyrost. Hammer Ranger nie boi się ekstremalnych warunków pracy. Woda, błota, kurzu ani upadków, co potwierdzają certyfikaty IP69 i MIL-STD-810H oraz nasze testy praktyczne.
To naprawdę kompaktowy pancerny smartfon z 6-calowym ekranem, waży 260 gramów, czyli jest niewiele cięższy niż zwykłe smartfony.
Hammer Ranger ma wymienny akumulator, coś, za czym tęskni mnóstwo osób. Idziesz w góry, no to weź zapasowe baterie, a nie będziesz musiał polegać na ładowaniu za pomocą powerbanka. Wymiana akumulatora trwa kilka sekund i jest bardzo prosta.
Jeżeli jeździsz na motocyklu, Hammer Ranger sprawdzi się doskonale jako nawigacja.
Aparat główny nie ma optycznej stabilizacji obrazu, która mogłaby uszkodzić się od wibracji motocykla. Możesz zatem wpiąć bez obaw Hammer Rangera w uchwyt i korzystać z niego podczas przejażdżki na przykład nad Morze Śródziemne. No a jeżeli smartfon z jakiegoś powodu spadnie na ziemię, no to nic mu się nie stanie. W trybie zdjęć podwodnych cykniesz już na miejscu parę zdjęć rybom i innym żyjątkom.
Hammer Ranger w tej wersji kosztuje 1099 zł. Powiedzcie mi, czy to dużo jak za taki smartfon?